Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. To dla mnie zaszczyt, że mogę się tutaj z Państwem dzisiaj spotkać. Bardzo chciałam podziękować organizatorom za umożliwienie powiedzenia mi dzisiaj kilku słów na temat serca, to znaczy badania echokardiograficznego u sportowca i odpowiedzieć, przynajmniej będę się starała odpowiedzieć na pytanie, jakie zmiany powinni skłon-, powinny skł-, powinny skłonić nas do dalszej diagnostyki. Proszę Państwa, w dwa tysiące dwudziestym roku ukazały się wytyczne z kardiologii sportowej i ćwiczeń fizycznych u osób z chorobami układu sercowo-naczyniowego i proszę Państwa, taką centralną, ilustra-, ta centralna ilustracja zachęca niewątpliwie do uprawiania sportu, ale rzecz bardzo ważna, do bezpiecznego uprawiania sportu. Dlatego, że samo uprawianie wysiłku fizycznego, samo uprawianie sportu, no, wiąże się z ogromnymi korzyściami, ale i z pewnymi zdarzami, zdarzeniami niekorzystnymi, o których za chwilkę powiem. Proszę Państwa, w tym dokumencie została podana definicja, kto to jest sportowiec rekreacyjny, który uprawia sport dla przyjemności i w czasie wolnym. I także została bardzo dokładnie scharakteryzowana grupa sportowców wyczynowych i czym oni się odróżniają od tych sportowców rekreacyjnych, że uczestni-, że przede wszystkim trenują, trenują długie godziny i że tutaj wszystkie towarzystwa kładą nacisk, że współzawodniczą i są zainteresowani w osiąganiu coraz lepszych wyników. Czyli są to ludzie bardzo dobrze, wysoce wyszkoleni, nastawieni na, na wygrywanie, na osiąganie coraz większych, coraz lepszych wyników. I biorą udział oczywiście w tych zawodach sportowych. Jak już powiedziałam, z czynnym uprawianiem sportu wiążą się niestety zdarzenia niekorzystne. Zdarzenia sercowo-naczyniowe niekorzystne wywołane wysiłkiem, do których należy oczywiście najgroźniejszy nagły zgon sercowy, nagłe zatrzymanie krążenia, ale także ostre zespoły wieńcowe, przemijające ataki niedokrwienne czy incydenty naczyniowo-mózgowe, a także wszystkiego rodzaju arytmie, migotania przedsionków, ale też arytmie komorowe. Została też dokładnie tam w tym dokumencie podana definicja nagłej śmierci sercowej i nagłego zatrzymania krążenia. Autorzy tych wytycznych podają, że bardzo ważne jest podanie, kiedy to zdarzenie niepożądane miało miejsce, jak, kiedy, jaka to była sytuacja, czy to było w trakcie uprawiania sportu, wysiłku, czy to była godzina po zaprzestania, po zaprzestaniu wysiłku, czy na przykład dwadzieścia cztery godziny po zaprzestaniu wysiłku, co jest bardzo ważne. I jeżeli przyjrzymy się, proszę Państwa, czy to jest częste zjawisko? Tak naprawdę my dokładnie nie wiemy na przykład ile w Polsce, chociaż o tym za chwilę. Natomiast według różnych rejestrów wydaje mi się, że ten rejestr y, y, amerykański jest dosyć taki prawdziwy. To jest około dwóch na tysiąc uprawiających, y, uprawiających y, czynnie sport. Proszę Państwa, z głównych przyczyn głównych przyczyn tych zgonów, tych zdarzeń niekorzystnych, to są oczywiście kardiomiopatie, ale zaraz po, potem kanałopatie, ale głównie w tej młodszej grupie, czyli przed trzydziestym piątym rokiem życia. Natomiast w, u tych po trzydziestym piątym roku życia to tam najczęściej jednak choroba wieńcowa i ostre zespoły wieńcowe tutaj są przyczyną tych zdarzeń niekorzystnych, zatrzymań krążenia. Oczywiście choroby aorty, rozwarstwienia, też niekiedy zatorowość płucna czy arytmie. Proszę Państwa, i mamy naszych, tutaj chciałam pokazać naszych profesorów, którzy profesjonalnie też zajmują się medycyną sportową, profesor Mamcarz, Braksator, pan doktor Król, i oni wszyscy tak naprawdę zajmują się promowaniem tego, tego sportu, tego sportu przyjaznego, tego sportu bezpiecznego i właśnie tutaj według tych danych w tej pracy w Polsce częstość nagłych zgonów sercowych u osób uprawiających sport to jest gdzieś jedna na sto tysięcy czynnych sportowców. Proszę Państwa, zupełnie inaczej wygląda w tamtym dokumencie, o którym przed chwilą mówiłam, wygląda opieka nad zdrowymi sportowcami, bo tak naprawdę takich badań przesiewowych, do takich badań przesiewowych no, można zaliczyć przede wszystkim dobrze zebrany wywiad, wywiad przede wszystkim rodzinny, kwestionariusz, badanie fizykalne i ewentualnie E K G rok albo co roku, albo co dwa lata. Natomiast no, nie ma tam na pewno echokardiografii. Zupełnie z kolei inaczej wygląda opieka już nad osobą uprawiającą sport z chorobami układu sercowo-naczyniowego i proszę zobaczyć, jak tutaj skomplikowany ten schemat jest, ilu tam specjalistów właściwie musi się nad taką opieką u takiej choroby, u takiej osoby pochylić. I proszę Państwa, co to jest serce sportowca? Tak naprawdę to jest przebudowa serca w wyniku wysiłku fizycznego i ona jest wynikiem takich zmian na poziomie molekularnym i komórkowym. I te zmiany oczywiście manifestują się klinicznie zmianą wielkości i kształtu jam serca, zmianą funkcji, a także elektryczną przebudową. I oczywiście nawet podaje się, że ci, którzy czynnie uprawiają sport, częściej zapadają na arytmie nadkomorowe, na przykład migotanie przedsionków. Także u niektórych może wystąpić reakcja zapalna, czy nawet niewielka, większa czy mniejsza blizna. I proszę Państwa, tak naprawdę wysiłek fizyczny w, przez zwiększenie obciążenia hemodynamicznego, przez zwiększenie aktywacji układu sympatycznego, a także uwalnianie hormonów i czynników wzrostu właśnie wpływa na przebudowę serca w wyniku wysiłku fizycznego. I proszę Państwa, to po raz pierwszy opisał to Henschen. On opisywał narciarzy, ale potem Darling opisywał wioślarzy. Wspomniał on już w dziewiętnastym wieku, że ci narciarze, którzy byli obserwowani przez niego, mają zazwyczaj większe serca i znacznie wolniejszy rytm serca niż ci, którzy prowadzą siedzący tryb życia. I proszę Państwa, lata siedemdziesiąte, wprowadzenie echokardiografii i jak gdyby obserwowanie, co wysiłek regularnie uprawiany, intensywny wysiłek fizyczny może fizjologicznie albo też patologicznie w sercu spowodować. I tak naprawdę rola echokardiografii polega na wykluczeniu pierwotnej choroby serca. Tutaj mamy Pelikę, Marona, dobrze nam znanego, którzy tymi badaniami i sercem sportowca profesjonalnie się zajmują. I proszę Państwa, tyle czynników i fizjologicznych, i patologicznych wpływa na przebudowę serca. Tutaj podkreśla się wiek, płeć, także rasę, także B S A, a także czynniki środowiskowe i czynniki genetyczne. No, rola tych czynników genetycznych będzie z pewnością coraz bardziej przybierała na znaczeniu, a z innych takich patologicznych czynników, no to leki i kardiomiopatię. Czyli tak naprawdę zadaniem echokardiografii, celem badania echokardiograficznego jest przede wszystkim odróżnienie zmian fizjologicznych od zmian patologicznych, co wcale nie jest takie łatwe, a tak naprawdę wykluczenie niektórych kardiomiopatii których doświadczony echokardiografista w badaniu echokardiograficznym wykonanym może podejrzewać. I tak naprawdę badanie echokardiograficzne będzie nam służyło no, do wykluczenia takich obciążających patologii i tym samym do zapobieżenia zdarzeniom niekorzystnym, przede wszystkim nagłemu zgonowi sercowemu. I jak wspomniałam, tutaj te czynniki właśnie genetyczne są tutaj brane pod uwagę. Ja przepraszam bardzo, nie wiem dlaczego ta prezentacja, to troszeczkę mam zmienione tutaj proporcje. Chciałam tylko powiedzieć, że Morgagni to był człowiek, który zajął się właśnie przerostem mięśnia sercowego, odróżnił przerost koncentryczny od przerostu ekscentrycznego. Stwierdził przede wszystkim, że masa serca jest większa u osób uprawiających sport w porównaniu z osobami nieuprawiającymi tego sportu i stwierdził też, że objętość jam serca jest u sportowców większa niż u tych, którzy sportu nie uprawiają. I w zasadzie podzielił rodzaj przebudowy na przerost koncentryczny, który powoduje, powodują sporty wytrzymałościowe i sporty takie siłowe, i na przerost ekscentryczny, który, który właśnie powodują sporty właśnie wytrzymałościowe, czyli takie te sporty dynamiczne. Czyli jak gdyby rozróżnił przebudowę koncentryczną u, u tych sportowców, którzy sił, wy, wykonują wysiłek siłowy i tych, którzy te sporty dynamiczne wykonują. Tam stwierdził, że ten przerost mięśnia sercowego jest głównie ekscentryczny i polega może nie tyle na zwiększeniu masy i zwiększeniu, i zwiększeniu grubości jam serca, a przede wszystkim to też, ale przede wszystkim na zwiększeniu wymiarów i objętości. I proszę Państwa, jeśli chodzi o tą, o echokardiografię, to bardzo ważnym takim współczynnikiem jest współczynnik takiej relatywnej grubości mięśnia sercowego, relatywna grubość mięśnia sercowego R W T, czyli Relative Wall Thickness, które tutaj Państwo macie tutaj wzory. Oczywiście jego można obliczać i dla przegrody, i dla i dla ściany tylnej, ale również jest ten relative wall thickness, może być, jest też wzór w odniesieniu do samej przegrody i do ściany tylnej. I tutaj on też służy nam do rozróżnicowania przyrostu ekscentrycznego od koncentrycznego, a także ten relatywny septal thickness służy nam, ma taką wartość różnicującą serce, taki przerost jak gdyby fizjologiczny od przerostu patologicznego spotykanego w kardiomiopatii przerostowej. I, i proszę Państwa, co jest największym wyzwaniem echokardiograficznym? No stwierdzenie, czy ten przerost u osoby uprawiających sport jest jeszcze przerostem fizjologicznym, czy przerostem patologicznym. To wcale nie jest takie proste, bo tutaj musimy sobie zdawać sprawę, że i nadciśnienie tętnicze, niektórzy sportowcy je mają, i wady zastawkowe, na przykład stenoza aortalna i wreszcie kardiomiopatia przerostowa włączy się, ale nie tylko kardiomiopatia przerostowa, bo wszystkie niektóre kardiomiopatie, takie jak, takie jak serce, znaczy choroba Fabry'ego czy inne choroby spichrzeniowe, również będą powodować patologiczny przerost. I rzeczywiście sztuką jest odróżnić to. Postarano się, ja Państwu postaram się podać kilka takich przykładów. Uważa się, że ten przerost, przerost patologiczny jest wtedy, kiedy grubość przegrody między, międzykomorowej wynosi powyżej piętnastu milimetrów, ale tutaj też są wyjątki, bo na przykład pacjenci, znaczy ci, którzy może nie chorzy, ale właśnie sportowcy rasy, rasy czarnej, szczególnie na przykład ci, którzy mają jakieś problemy nerkowe, u nich ten przerost podczas uprawiania sportu może być znacznie większy, sięgający piętnaście do dwudziestu milimetrów. I jaka tu jest wartość odcinająca? Jest inna dla kobiet, inna dla mężczyzn. Dla kobiet wynosi ona, no taki cut-off jest podawany w wielu publikacjach na dwanaście milimetrów, czyli tak naprawdę zdrowa kobieta uprawiająca sport nie powinna mieć większą jak gdyby grubość ściany niż te dwanaście milimetrów. Jeżeli jest powyżej, to można tutaj się będzie zastanowić nad koniecznością różnicowania, czy to jest przerost fizjologiczny, czy już patologiczny. Natomiast jeśli chodzi o, o Afroamerykanki, to tutaj ten cut-off jest podany na trzynaście milimetrów. I rzeczywiście u osób rasy czarnej ten przerost mięśnia sercowego powyżej dwunastu milimetrów był najczęstszy.
Jeśli chodzi o, tutaj macie Państwo podane badanie echokardiograficzne sportowca, tak naprawdę nie różni się niczym od badania echokardiograficznego osoby zdrowej, z tym, że może chciałabym tutaj podkreślić rolę tutaj projekcji tej w osi krótkiej S A X, żeby mierzyć przegrodę, bo takim punktem referencyjnym mierzenia przegrody międzykomorowej jest właśnie ta oś krótka, tutaj na poziomie zastawki mitralnej, to jest bardzo ważne i też później jak gdyby zejście aż pod sam koniuszek i zobaczenie, jak wygląda grubość mięśnia sercowego w samym koniuszku. Tutaj Państwu podałam, nie wiem, czy to jest czytelne, różne punkty odcięcia dla, różne punkty odcięcia dla właśnie wielkości jam serca. Proszę Państwa, one były bardzo różne, nawet w niektórych publikacjach właśnie Pelliki przywołanego przez, przeze mnie to było siedemdziesiąt milimetrów, to była taka największa wartość. Jeśli chodzi o, o, o wielkość tutaj, na przykład wielkość też przedsionka lewego, to on tutaj też ta wielkość była powiększona. Także większa lewa komora, znacznie większy lewy przedsionek w tym wymiarze przedniotylnym. No właściwie dla lewego przedsionka nie ma tylko podanego, nie ma zwalidowanego u sportowców lawi, czyli objętości na metr kwadrat, ale to na pewno przed nami. Także te tutaj wymiary zostały podane dla prawej komory i wreszcie odkształcanie w osi długiej. Proszę zobaczyć, że tak naprawdę strain ten globalny u sportowców no, oscylował gdzieś około szesnastu, szesnastu, dwudziestu dwóch procent wartości bezwzględnej, a jeżeli chodzi o prawą komorę, to, to był on tutaj znacznie wyższy, ale w zasadzie między dwadzieścia a trzydzieści. Czyli właściwie wartości strainu dla wolnej ściany prawej komory i strainu globalnego dla lewej komory u sportowców powinny być prawidłowe. I proszę Państwa, już takie punkty odcięcia, czyli wymiar końcowo-rozkurczowy lewej komory powinien być u sportowca poniżej sześćdziesięciu milimetrów i to jest taka wartość tutaj podana odcinająca. Mówiłam już o przegrodzie, że to jest dwanaście milimetrów dla kobiet, za wyjątkiem Afroamerykanek, i w zasadzie piętnaście milimetrów dla mężczyzn. Tutaj ta wartość piętnastu milimetrów Wartość piętnastu milimetrów jest wartością odcinającą, szczególnie mierzona właśnie w tej osi, osi krótkiej, w osi S A X. Jeśli chodzi też o różnicowanie między przerostem, a który spotykamy, a na przykład za, a kardiomiopatią przerostową, to bardzo ważne jest zobrazowanie w badaniu echokardiograficznym gradientu L V O T O, czyli patologicznego gradientu w drodze odpływu lewej komory i tak naprawdę u każdego sportowca powinniśmy ten gradient w drodze odpływu lewej komory ocenić. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o lewy przedsionek, to zdecydowanie większość prac podawała, że jest on większy niż u osób nieuprawiających sportu, natomiast chodzi głównie o ten wymiar przednio-tylny u, mężcz-, u kobiet do czterdziestu pięciu milimetrów, u mężczyzn aż do pięćdziesięciu milimetrów, czyli wartość spotykana jakże często w migotaniu przedsionków. Proszę Państwa, co do strainu, to on jeszcze dokładnie nie jest zwalidowany u sportowców, natomiast, ale myślę, że to jest najbliższa przyszłość, natomiast jeżeli chodzi o wielkość czy wymiar aorty, to ona tutaj nie powinna przekraczać czterdzieści milimetrów u mężczyzn i trzydzieści cztery milimetry u kobiet. W jakiej projekcji oceniana? Oczywiście w projekcji L A X z osi długiej, wymiar w końcowo rozkurczowy, landing edge to landing edge. I macie Państwo tutaj przykłady. Wreszcie funkcja rozkurczowa. Funkcja rozkurczowa u sportowców jest zazwyczaj bardzo dobra. Mówi się nawet o supernormalnej, supernormalnym takim obrazie tej funkcji rozkurczowej, dlatego że E do A zazwyczaj jest powyżej dwa, E do E prim wartości są prawidłowe, wyższe wartości z pierścień E prim i A prim w doplerze tkankowym z pierścienia bocznego i z pierścienia przyśrodkowego. Także z pierścienia bocznego i z, przepraszam, z przegrody międzykomorowej. I także wystąpienie zaburzeń funkcji rozkurczowej, czy to relaksacji, czy napływu pseudonormalnego, czy napływu restrykcyjnego, w zasadzie wiąże się z pewną patologią i może, i jeszcze na przykład przy obecności S A M może nasuwać nam obecność albo jakiegoś przerostu w wyniku nadciśnienia tętniczego, wady, czy, czy, czy samej kardiomiopatii przerostowej. I proszę Państwa, jeśli chodzi o prawą komorę, to ona jest powiększona w stopniu małym albo średnim. Niemniej tutaj Badania pokazują, że u sportowców właściwie cała jama prawej komory może być powiększona i że zwiększa się jej objętość w odpowiedzi na wysiłek, w odpowiedzi na zwiększony opór przy intensywnym wysiłku fizycznym. Także po intensywnym wysiłku fizycznym zaraz może jej funkcja nieco się obniżać, szczególnie jeżeli chodzi o właśnie ten strain wolnej ściany prawej komory, ale on po kilku, kilku, kilkunastu dniach powraca do wartości prawidłowej. Co tutaj jest ważnego, jeżeli chodzi o prawą komorę? Bo bardzo ważne będzie różnicowanie pomiędzy powiększoną prawą komorą w wyniku treningu fizycznego, a na przykład arytmogenną kardiomiopatią prawej komory. I tutaj taką też sprawą, która będzie to różnicowała, jest to, że u sportowca cała, czyli i część napływowa, i część odpływowa ulega powiększeniu, natomiast w już izolowanej kardiomiopatii, arytmogennej kardiomiopatii prawej komory zazwyczaj dochodzi do powiększenia takiego drogi odpływu i że dochodzi też do regionalnych zaburzeń kurczliwości, ale tutaj oczywiście wartość różnicująca to jest, to jest, to jest tutaj rezonans magnetyczny i odpowiednie, i odpowiedni scoring. Proszę Państwa, także to jest nasze zadanie i wreszcie tutaj też adaptacja prawej komory. Jeszcze raz zwracam uwagę na to, że właściwie powinniśmy, to jest bardzo ważne, wykluczać u sportowców ewentualnie obecność kardiomiopatii, arytmogennej kardiomiopatii prawej komory. Te normy to już omawiałam i wreszcie <clears throat> odkształcanie podłużne. Proszę Państwa, u osoby zdrowej w zasadzie podobnie jak u zdrowego sportowca te wartość odkształcania podłużnego strainu powinna być zachowana w granicach szesnaście do dwudziestu dwóch procent, średnio dwadzieścia procent, ale gdzieś w tych granicach. Natomiast strain znacznie niższy, ten globalny, badany z tych trzech projekcji czterojamowej, dwujamowej i trójjamowej i tu to oko byka, ten strain globalny poniżej piętnastu procent będzie wskazywał na obecność jednej z kardiomiopatii. I jeśli chodzi o kardiomiopatię przerostową, to tutaj jest bardzo charakterystyczna redukcja tego odkształcania podłużnego w segmentach podstawnych dosyć znaczna. No, nie należy też zapominać o chorobie Andersona-Fabry'ego, których te, gdzie ten strain będzie obniżony w segmentach podstawnych ściany dolno, tylno-dolnobocznej. I proszę Państwa, wreszcie, wreszcie, wreszcie tutaj ja Państwu pokazuję właśnie takie pomocne tabele w różnicowaniu. Nie, oczywiście nie wszystkie omówię, ale tutaj chciałam Państwu, że takie różne tabele właśnie z publikacji z dwa tysiące piętnastego roku są bardzo pomocne w różnicowaniu serca przerostu patologicznego i fizjologicznego. I kończąc, proszę Państwa, jeszcze raz powtarzam o tej grubości ścian, to o tym już mówiłam. Zazwyczaj w, kardio, w kardiomiopatii przerostowej jest przerost asymetryczny lub nietypowy. Ta jama, w kardiomio-, jama lewej komory w kardiomiopatii przerostowej poniżej czterdzieści pięć milimetrów zazwyczaj, natomiast u, i zazwyczaj z kolei lewa komora jest nie powiększona w, w wymiarze końcowo-rozkurczowym, a z kolei jest powiększony zwykle w wymiarze przedniotylnym przedsionek. No, obecność L V O T O, SAMU czy obecność L G L w badaniu rezonansu magnetycznego, a także zmiany czynnościowe w napływie mitralnym, w doplerze tkankowym czy w napływie z żył płucnych. I proszę Państwa, też taka tabela, która ułatwia nam różnicowanie pomiędzy sercem sportowca a kardiomiopatią rozstrzeniową. I podsumowując, na pewno rola echokardiografii w badaniach przesiewowych i w diagnostyce w zasadzie patologii, jeśli chodzi o serce sportowca, jest bardzo ważna, ale no nie zapominajmy o innych badaniach diagnostycznych, w tym no, myślę, że doceniana już teraz rola rezonansu magnetycznego, ale podkreślam rolę badania elektrokardiograficznego, o którym za chwileczkę będzie mówił pan profesor Szydło, dobrze, zbadan-, dobrze zebranego wywiadu i badania fizykalnego. No i ważna jest kompleksowa opinia ekspertów z różnych dziedzin, a także z róż-, ekspertów no, z różnych badań diagnostycznych i obrazowych oraz medycyny sportowej. I wiadomo, że w badaniach przesiewowych zaczynamy od wywiadu, kwestionariusza i E K G, natomiast badanie echokardiograficzne no, zostawiamy na nieco później. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam.